No cóż, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. <laughs> Ja jestem Dzingis. Jest ze mną oczywiście Husiek.
Yo.
I witamy was w dwóch grubasach w przygodzie. Ja dzisiaj ze specjalnym na tą okazję kapeluszem. Proszę zobaczcie, u Huśka widzicie, a u mnie zobaczcie, jak wyglądam. Sam się przywaliłem w łepetynę po ostatnim wysadzeniu chałupy. W ogóle wam powiem, że kurde jedno oko mi bardziej wystaje spod tego hełmu, drugie mniej.
Tak.
To coś mnie skrzywiło chyba.
No faktycznie, coś.
Nie?
Może jakiś odrzut tego.
Coś nie ten. Odrzut tego wybuchu coś mi się, musiał mi hełm przestawić.
Zapewne, zapewne.
Nie w ten miejsce, gdzie trzeba. I słuchajcie, dzisiaj mamy taki plan, że postanowiliśmy, iż w związku, że dom nam się rozwalił, znaczy, że ja go rozwaliłem, to cóż, idziemy, moi drodzy, w nieznane w poszukiwaniu przepięknego miejsca na nową siedzibę grubasów. Tam musi być pełno żarcia, pełno zboża, konie, krowy, świnie, kaczki, kury i wszystko inne tam muszą być.
O.
Inaczej.
Słuchajcie, podjęliśmy taką decyzję, że dom przyszły nie będzie jakoś specjalnie zwydziwiany. Będzie to domek, nie wiem, być może jakiś w średniowiecznym stylu, bądź w stylu modern. Zobaczymy. Będzie tam, co, parter, gdzie będzie kuchnia, jakieś żarcie.
Tak.
Na pięterku może takim malutkim będziemy mieć po prostu sypialnię, dwa łóżka.
Nasze pokoje, dokładnie.
No i podziemia,
No to jak podziemia.
jakiś magazyn, jakieś inne wytwory naszej grubiańskiej wyobraźni.
Chciałem powiedzieć chorej wyobraźni.
<laughs>
Ła. No lecim, lecim, nie ma wyjścia.
I w którą stronę w ogóle idziemy, bo
Nie wiem, tam jest coś dziwnego.
ludzie nam z wody chyba.
Skąd on się tu wziął?
Ludzie nam powiedzą, że a mieliście jetpacki sobie zrobić, ale wiecie, no sytuacja tego wymaga, że jednak nam się tutaj coś skrzaczyło i
Ty durny. Tak. Sytuacja jest taka, jaka jest. Gdzie żeś tym wyskakał już w ogóle?
O, tu jestem w wodzie.
Do tego gościa poszłeś? Nie, gdzie w tym wodzie?
Tu, w wodzie, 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 wodzie.
A tu. O, jaki kolorowy kasiulek. Nie, to motylek kolorowy. Zobacz, tak jakiego szukaliśmy?
Właśnie nie wiem. No właśnie nie wiem, nie, chyba nie, bo to są te motyle z tego.
Nie?
Te motyle potem są, jak mi pisali, to są takie cienko skrzydłowe.
Mhm. A gdzie je znaleźć te cienkoskrzydłowe?
Oj.
To jakieś takie na odchudzaniu motyle, tak?
No chyba tak, no takie wiesz, co nie jedzą za dużo.
Nie, to one nam nie pasują.
Też tak myślę.
Znaczy nie, w sumie to mogą być dobre, bo one nie będą dużo jadły, a dużo dla nas zostanie. O, ul.
No.
Ul.
Jakiego, na jakim w ogóle? O, Lucky Block, Lucky Block, Lucky...
Dobra, to teraz ty otwieraj.
Ale ja nie mam czym, musisz to otwierać, bo ja nie mam kilofa.
No jak nie masz czym? No nie masz kilofa?
Nie.
Wow. Mieczyk.
O, mieczyk. He!
A? Jaki mieczyk?
Diamentowy.
The Divine Sword. Divine Sword. Sharpness X. Unbreaking X. Plus... Ty <gasps> wiesz, ile on daje?
Ile?
19,5 do ataku.
Ja ci powiem, że robi się noc. Właściwie ten atak właśnie jak najbardziej nam się przyda.
Ale jego trzeba naprawić. Ale noc się zrobiła, jako żeśmy otworzyli to to.
To się.
Wiesz?
Tak?
Tego, no. Noc się wtedy zrobiła. Gień. Mój kilof jest dobry, patrz. Patrz, zobacz. Widziałeś? <laughs> Haha. Poczekaj, bo idzie kto.
Kilo.
Ja kilofem go. No co jest? No giń. Ej, nie mogę. O. O. Ty padnij, padnij, padnij. No, uwaga, plecy.
A jakie wciry żeśmy mu dali.
O, zobacz, to jest to. To my damy radę.
Powiedz mi, jakiego biomu szukamy?
No. Ej, bo tutaj coś strzela. Nie wiem, jakiegoś fajnego. Przestaniecie mi bić? Ale ci wywalę zaraz w ryj, zobaczysz ty. No, masz jeden. No, a ty gnoju jeden. Co ze mnie strzelasz? No, no chodź tu. O ty. On mnie bije, Husiek.
Czekaj, w ogóle w których rejonach myśmy byli? A, to żeśmy byli. Aha.
Nie wiem, gdzie myśmy byli, wiesz co? Ja bym się pobudował na łące.
Na Łonyce?
Gdzie są kwiatki pachnące. Won do dziury. Do dziury.
To chodźmy tędy prosto tu.
Jak go zabiję, już nie żyje. Dobra, idę za tobą. Skąd ich się tu tyle wzięło, no?
Nocy.
Tak jakieś pająki słyszę.
Za tobą idzie pajęk. Albo za mną.
Gdzie? Za nami szedł. A masz! <laughs>
O, jaki tutaj komitet powitalny. I co ma? On ma budkę policyjną na tym.
Ale... Ty, bo zobacz, już strzela do ciebie. Ty, a to co to jest? Kurde. O, a ten co ma na ryju?
<laughs>
Oddaj. Oddaj. O, ten rośnie. Ła, strzelają, biją. Wiecie co? Co to jest, ja się pytam. Świat zombie, czy co? World of Warcraft, czy to w ogóle, czy Warzy?
Tak. The Walking Dead.
Dobra, robimy porządek tu, bo to nie ma to tamto, no. O, jeszcze. Patrz, mały, mały łucznik, zobacz. Widziałeś wariata? A już nie był mały. Znaczy był mały, już się zrobił jeszcze.
Umiesz to?
Nie wiem, zaraz zobaczę. Pyk, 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 pyk. Tak umiem. I mnie bije coś znowu.
No, jeszcze się zatrułem.
Znowu strzela chyba. Aż ty. Żeby cię, kurde. Łysy byk na prostej drodze. Już nie powiem, co ci zrobił. Chodźmy gdzieś w kierunku słońca chociaż.
Czekaj, bo właśnie...
No właśnie ja zgłodniałem.
Tak, dobrze, idziemy tędy.
Kanapka.
Tutaj musimy do góry przejść.
Kanapka. Dobra, idę. Idę za tobą. Prowadź.
Ty, kurde, a czemu my jesteśmy tacy leniwi?
Co? No a co? Możemy innego? Jak? O co chodzi? Dlaczego my nie latamy?
No właśnie, czekaj. Nie zombie, nie Husiek, nie struś, nie szczur, nie skorpion, nie frog. O, czekaj.
Takiego latającego.
O, to? Enterem to się było, tak?
Tak, tak, enter.
Czekaj, zaraz zobaczę.
O.
O! Gdzie jesteś?
Tu.
Gdzie tu?
O!
Gdzie?
Ta pomarańczowa kuleczka.
A to ty?
To jestem ja.
Aha, no gdzieś. O, ty. No dopiero mi się pojawiło, że to ty. To leć, kuleczko, ja za tobą. Ja z kosą.
<laughs> Czemu my nie latamy, tylko żeby poszli tutaj, nie?
Patrz, kunie. No, wiesz co, właśnie pisali nam w komentarzach. Po co wam te plecaki, przecież się możecie zamienić w coś latającego.
Dokładnie, dokładnie.
Ale my jesteśmy nienormalni normalnie.
Wysoko.
Patrz, bardzo wysoko.
Uuu. Uuu.
W chmurach już to normalnie są te drzewa.
<laughs>
Wow, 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 wow.
No.
Ty zobacz, patrz jaka chałupa.
A tam jest ten John.
<clears throat> Gdzie w tej chałupie?
No.
A tak, bo to cegła, to nie, to tam...
Ale czekaj, bo tam może być żarcie.
Dun, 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 dun.
No kur...
Ty, ja się... Sorry, ja się nie mieszczę.
No ja też się nie mieszczę, muszę ten...
Ja się nie mieszczę. I to ja tu popilnuję.
Muszę się zamienić w ten.
Ale schodów. <clears throat> Tam widzę jakąś chałupę.
Pilnuj, idę przepatrzyć tutaj. O.
Wioskę widzę.
Nom, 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 nom.
No tak, to są te dungeony. No na górze była też chyba skrzynka. O, dywany są fajne na górze.
No. Łopanie!
Co tam było? Na bogato?
Pep.
O.
<laughs> Ej, pochodnie wezmę i w zasadzie byłoby... To też wezmę i byłoby na tyle.
Gdzie my się tu będziemy budować? Jest wielka niewiadoma. Zamieniaj się, nie wiem, w coś w kuleczkę, w motylka i lećmy.
Dobra. Właśnie, kurde, nie wiem, w co tu się zamienić takiego.
Ja się w tego fajnego zamieniłem, a to jest fajne. Pamiętasz, jak to nas wkurzało? Ile razy to mnie zabiło?
O.
W pierwszym <laughs> chyba odcinku, czy który... Ty no, mniejszego nie było nic? No w gasta, no. Jeszcze ze słuchawkami. Masz słuchawki na uszach i mikrofon.
No właśnie widzę. <laughs>
<laughs> Dobry jest. To jest komentator Gast, nie?
O.
Oglądałeś mecz ostatnio Polska-Kazachstan?
Wiesz co, właśnie nie.
<laughs> No i bardzo dobrze. <laughs>
Ja gadałem, byłem akurat z...
Idziesz tutaj za mną?
No czekaj, tylko na coś mniejszego się zamienię, bo... O.
Oła, on strzela do mnie. Od dołu. Kim jesteś teraz?
A tym tutaj takim latającym.
Gdzie żeś poleciał?
No tu.
No ty zawsze mówisz tu, a ja cię nie widzę.
<laughs> Nam, nam, nam. No to jestem. O.
Gdzie? A tu. Co to jest w ogóle?
Nam, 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 nam. <laughs> Nie wiem.
Czym?
Ty, wioska.
Coś... Ważka, żeś... Mówiłem, że tu wioskę widziałem.
Wioska w wiosce.
Tak wysoko.
To może być...
To górzysta wioska.
W wiosce może być żarcie.
Świnia są. Tam jest dalej... Jest taka chałupa podobna znowu, jak żeśmy zamieszkali.
O, ty, pyry tu będą.
No, na tym... Na polach, nie?
Marchew. No, wezmę te pyry, bo tak to sobie gdzieś upieczemy nawet.
No, no.
Marchew. Marchew też nie ma.
Ja nawet nie patrzę już na ten dom nawet. Nie, nie, nie.
Nie, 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 nie. Ale wiesz co, do tego domu bym wbił na chwilę.
Bo tam może być różne ciekawe rzeczy w skrzynkach.
Ponieważ gdyż... Czy tam przeważnie, wiesz, jest żarcie.
No to patrz, jaki jestem duży, kurde, nie mogę się zmieścić, no.
Ja też właśnie się nie mogę zmieścić.
Dobra, muszę się...
Dupa urosła i...
To nie to. To było pod czym to było? Nie pod H? Nie, to było tu.
Nawiasy kwadratowe.
Pod nawiasami, dobra, Enter, już się zamieniam w Dżingisa. Po zamienieniu będę mógł sobie pójść. O. Ale tu mają drzwi normalnie.
Ty, ale ty wiesz, że są puste skrzynki?
No jak puste? Przecież myśmy tu nie byli. Kto nam ukradł rzeczy?
No, ogołocony domek. Ale wiesz co, wydaje mi się, że myśmy... Byliśmy tu, drzwi są, to byliśmy tu.
To jest jednak tylko ta.
Ale...
Była jedna zbroja, a tu drzwi, kwiatek. Może byliśmy tu.
Tę mapę mi wyrąbało.
Jak ci mapę wyrąbało?
No, nie wygenerowany świat jest. To jakby cały.
O. Znaczy w domku to też mam zero niewidoczności, ale jak wyjdę na zewnątrz, coś widzę już. Tu, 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 tu. No widzę już teraz.
O. Jeszcze by do pyry.
Idę cię, widziałem cię, idę cię śledzić, tu jesteś.
Do pyry? Nie, tu nie ma pyrów. Kurde, powiem ci, że...
Pum, pum, pum. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, zobacz, co jest.
Już czekaj, bo muszę się oczywiście w coś latającego znowu zmienić.
A gdzie się mój miecz pojawił? Gdzieś musiałem wyrzucić miecz. Ale jazda. O, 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 co to? Co to lata? Chodź tu.
Par?
Jedna dynia i dwa śniegi. O, świt jest.
No to bałwana można zrobić z tego.
No, z dyni i z dwóch śniegów. Dobra, no to robimy. Faktycznie, nie pomyślałem. Dobra, masz. Pyk, pyk. I pyk. <laughs> Haha, ale się rozpuścił. <laughs>
<laughs>
Dobra, dwie śnieżki, 7 śnieżek zostawił. Gdzie jesteś znowu? Gdzie latasz?
Nad tobą.
Fruwasz?
No, nad tobą.
Znowu ten kółeczko.
Kuleczko.
Czekaj, to ja sobie wezmę coś innego. O, wiem, patrz. Tego jeszcze nie widziałeś.
A! Szyrszyń.
Mogę cię urządlić, chcesz?
No, ty, ale to szybko się lata.
Oj to...
To jest ten. W takim lesie chyba gęsty nie będziemy się budować, nie?
Nie, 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 nie. Ale to już jest... To musi prowadzić do czegoś dobrego, nie?
Kolejna chatka puchatka.
Nie, no, to był chyba też dungeon w tym.
Tak, no dungeon, w piwnicy by było przekichane zrobić.
No. Co tu jest? O tu, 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 tu. Nie wiem, to jakieś dziwne. No kurde, no.
Dungeon.
A to co to jest? Też dungeon?
No, popatrz, tam są już o.
Kolejny? No widzę, już wyłażą.
O.
Aha, jacy mądrzy, nie?
Ale powiem ci, że ten.
Zapomnieli, że dzień jest.
Powiem ci, że mega, mega dużo się powtarza tych biomów. Strasznie dużo.
No.
No dobra, przeleci może tędy.
Tu, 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 tu.
Lucky Block.
Widzę, widzę. Już ląduję.
A co myślisz o takiej sawannie, abyśmy się tutaj osiedlili?
To właśnie też tak właśnie chciałem to powiedzieć. Czekaj, rozbiłem to i co tam z tego wypadło? Ty, co ten kurczak ma na łbie? Ty, no głowę creepera ma. Będziesz zdrowy? Zobacz.
Kuchnię? No właśnie widzę.
No, ale zobaczymy. Nie.
O, nie wybuch.
No, sawanna jest fajna. Podoba mi się.
O, i patrz, jeszcze mamy tutaj domek jakiś.
Ty, ktoś tu łazi.
Można by go na...
Dziołchy są znowu, zobacz.
No, to idealna miejscówka dla nas.
Urządlić cię, kochana?
<laughs>
<laughs> Ja cię mogę poczęstować. Zobacz, spójrz tylko na moje żądło, no. Takie czerwone i... <laughs> Nie no dobra, spokój. Spokój. Dobra, to gdzie się budujemy?
Już to moje żądło.
Tu na środku, czy w kierunku tej górki?
Wiesz co, myślę, żebyśmy tu gdzieś się...
O tu.
Tu gdzieś, a tutaj sobie zrobimy może kopalnię, popatrzcie.
Ty zobacz, patrz, no widzę, ale patrz, ile tych dziołchów tu. Ty, ruda jest!
No.
Widziałeś ją?
Tu jest ogólnie jest jedna ruda, tam jest druga ruda.
Zobacz. Patrz, ruda.
No.
Patrz, ona żądło do buzi.
Go, go, go.
Ty jak poskakała. Za głęboko?
<laughs> Ty, ale ty, owce tu mamy.
<clears throat> Nie, dobra, spokój. Dobra, tu zostajemy.
I krowy mamy.
Dobra. O, kto mnie bije?
O panie.
Ty, no, ty mrówka mnie bije. Biała.
Ja mrówkę?
No właśnie biła mnie. O ta tu wredna, o ta. A zaraz ja z wami zrobię porządek.
O, a tutaj mamy pod spodem kopalnię nawet taką z prawdziwego zdarzenia.
A? No to nice.
Ha!
Dobra, to ja się przemieniam, nie?
Elegancko, elegancko. Też się przemieniam.
Przemieniam się w Dzingisa, wtedy będę bardziej atrakcyjny.
Cześć, Ruda. Sorry, nie mam kwiatka dla ciebie, ale chętnie to... Ty, gdzie masz twarz? Ty, ona... Nie, ma. Ty, ale ma jaką grzywę, ona ma tylko jedno oko. To jest piratka. I jeszcze ma zezowate to oko. Widziałeś jej?
Patrz, ja sobie znalazłem ten. Też sobie znalazłem kobietę. Diablica robi i idzie od razu do mnie tutaj, he?
No, ale to twoja też ma... O ta?
Hello.
Tutaj? Gdzie? Gdzie? Która?
<laughs>
Ta?
No, ale dobra.
No.
Dobra, zamieńmy się na...
Dobra, to co? To co, tutaj dom, tak?
No, tutaj chyba będzie najlepszy.
Fajne miejsce. Dobra. Okej, coś tu rośnie. Jakieś buraki.
<clears throat>
Dobra. Żółtych kwiatów one nie chcą.
Hello.
<clears throat> To co? Najpierw chyba trzeba zrobić... Nie wiem, jak to zrobić? Trzeba zaznaczyć miejsce, nie?
Waypointa, no. Trzeba ustawić waypointa.
Dobra, to trzeba nacisnąć nie J, tylko M. Waypointa nastaw i tu... Jak go nazwać w ogóle?
Czekaj, jeszcze zobaczę, co jest tutaj na górze.
New.
Bo góra też jest spoko. Widziałeś górę?
No widziałem, tam jest góra, ale nie widziałem, co na niej jest.
Idę to zobaczyć.
Nowy, napiszmy, nowy dom.
Nowy dom.
<clears throat> Jest, dobra. Bo już jesteś na górze? To ja idę tam do ciebie.
Tak, jestem na górze.
Bum, bum, bum. Kic, kic. A, bo ty poleciałeś sobie tam.
Nie, wykicałem.
Wykicałeś?
No.
Oła, a ja spadłem.
<gasps> What the fuck?
Nie mów, że coś fajnego zobaczyłeś. Idę.
Tak, zobaczyłem coś fajnego, ale to tam w dolinie się możemy budować.
Gdzie? No.
A tutaj patrz, co my mamy.
Czekaj, nie, gdzie jesteś? Halo. Tutaj gdzieś.
No, idź dobrze. O, tutaj skaczę.
Widzę, widzę cię, widzę, widzę cię, widzę.
Hop, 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 hop.
Biegnę. Patrz, jak przeskoczyłem, patrz, jak przyspieszyłem.
Patrz, co my tam mamy.
O, zamek!
Zamek i
Tam jest dungeon.
jakoś...
Co to jest?
Nie, jakiś taki indyczy ptak.
Co to za indyk?
Nie wiem, co jest za ptak. Ale zamek.
Idziemy, zobaczymy do zamku?
No, zobaczymy, co tam jest.
Na szybko, nie? Chociaż.
No. Bo jeszcze domek sobie wybudujemy chyba tak poza odcinkiem, nie?
Dobra.
Będziemy budować, czy
No tak, no poza odcinkiem będziemy budować.
jakiegoś live'a tam?
<laughs> No wiesz, ile my już tych live'ów. Wilki! Ale to nie...
Mam kość. Pieseł.
Ale on jest... Ja też mam kość, czekaj, to pieseł.
Jest, mam pieseła.
Masz, czekaj, ja też mam pieseła. Chodź. Mam? Mam pieseła, dobra.
Masz pieseł.
Siedzi już, dobra. Mój pieseł. Patrz, ile... I mam jeszcze, mogę jednemu dać. Ale mam tylko jedną kostkę, czekaj. A to też masz pieseła, dobra, tuż. Jak żeś tam wskoczył? A, no tak. O, znając mnie, to ja tam nie wskoczę.
Tu masz kilofałkę?
Mam kilofałkę, zaraz tam będę.
To musisz tam ten...
Opa! To mam wykopać.
Tylko uważaj tutaj, żeby nie padł.
Tam dziura jest.
No jest dziura właśnie, no chyba jest.
Gdzie kopać?
A to nie wiem, kopnij tu.
O tu?
To.
Myślałem, do góry dostali.
Ja nie wiem, jak tam dojść. Grube mury. Widzisz tu nic.
Tu, o, o.
Tu cegły same. Gdzie ty jesteś?
Tutaj nad tobą. Wbijam z tego z łapki.
To mam tego rozwalić?
A? O, no, no, no. Spróbuj tego klocka rozwalić.
Poczekaj. No.
O, o.
Wow, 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 wow.
Wow.
Mogę tam skakać i... Ty, zobacz, co tam jest!
Safari Net.
Co to jest?
A tam coś się świeci?
No, idę zobaczyć. O, co to jest?
Patrz w to.
<gasps> Biorę to.
A, to jest to, co się ten...
To, co rozwaliłem chyba.
No chyba tak, <laughs> co się wyrzuca i wiesz, i...
<laughs> Rozwalić te? Rozwalić te spawnery?
Spawnery pewno. Patrz, tam jest koniec, tam jest jeszcze spawner. I jeszcze na dole jeden.
Dobra. Wiem, widziałem go właśnie. Zejdę do niego. Dobra, nie ma już.
Tu jest jakaś skrzynka.
Ale coś tu się ostro działo, no. W skrzynce Część Kuby.
Co to jest niebieskie? Material
To? Enderlilia jakaś?
Ender...
Kurde.
O, to weź, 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 weź. Bo to jest do sadzenia tych.
Biorę.
Do sadzenia...
Część Kuby. Zgarnę wszystko, co było. Materiał, coś tam, coś tam.
Tym co zasadzimy te.
Wow, spadłem, ale to zaraz się wydostanę. Sorry. Hop.
No to dalej sobie nadal się zastanawiam, czemu my kopiemy, jak możemy tutaj oczywiście latać. <laughs> Ja wiesz, że o tym zapominam.
Ja też. Ty, tu coś jest jeszcze na dole. Ale nie, tam nic nie. Znowu się zamieniłeś mi w jakiegoś wariata.
No i kurde, nie mogę ten. Ten nie lata.
Zbagowałeś. Tu jest chyba zejście jakieś, nie sądzi? Nie, tu nie ma zejścia.
Zaraz to obadam. Zamieniam się w kuleczkę.
No, kuleczka malutka wszędzie dotrze. <clears throat>
Ło, tu jest jeszcze jeden spawner.
Gdzie?
Tutaj za tym wzgórzem, widzisz, jak tutaj jestem, latam?
Czekaj, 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 o, tam gdzieś.
Tu i tu lecisz, lecisz, lecisz i tu. Ale nie wiem, jak to się... Musiałbyś się tutaj dostać. Ale przecież też się zamiast coś latającego.
No właśnie, bo ten. Takie coś małego.
Tam jest jeszcze jeden spawner.
Coś małego bym się zamienił.
Ale powiem ci, że tutaj nie ma nic chyba w środku takiego, jakiś zamek. W sensie środecek.
Ty, no takie bardziej to wygląda, wiesz, na jakieś te.
Takie ruiny bardziej.
No, gdzie ty jesteś?
Tu latam nad całą górą, nad całym szczytem.
Aha, tam. Gdzie spawner?
To jest spawner jeden.
Widzę, widzę, widzę. Ląduję już. Do niego.
Już go nie ma.
I tu jest drugi.
Aha. Takie chyba jakieś, tylko mi się wydaje, że jakieś takie te ruiny, wiesz?
No, też mi tak widzi.
Rozwaliłem ich już wszystkie spawnery, no bo tu nic więcej nie ma. Patrząc od góry na to, to ruiny są, wiesz?
No.
<clears throat> Okej, no to co, możemy wrócić, nie?
Nic tu więcej nie ma.
Za naszą górkę.
No, wracamy, wracamy.
Tu, tu, tu.
Ja tu się rozejrzę, co tu jest. To mi konie, słuchaj, konie mamy, zaczepiście.
Wokół. Nie, w ogóle to jest wszystkie wszelkiego i są pszczoły.
I krowy.
Pszczoły są. Te szerszenie dwa duże.
I dziewczynki.
No widziałem też. No. Ty, jest jakieś nowe coś, idę to zabić, ja się muszę to zamienić. Chodź tu.
Gdzie, co masz?
Zaraz zobaczysz. Tylko się zabiję to. Giń. Ty, to jest mocne!
No, ale gdzie ty jesteś? A, czekaj, czekaj.
Wow. Jedz. Adam. Nie lubię cię. Idź sobie. Lecz się. Padaj ode mnie. Durna ważko. Wow, jak to...
A, wow.
Mówię, ale ty wiesz, jakie to mocne jest do zabijania? Znowu 3 serca mam tylko, ale już jest pół jej zeżarłem tego życia.
Nie mogę do niej dolecieć.
Nie, nie, to uważaj, nie zaczepiaj tego. Żeby cię nie zabiło. Dobra, mam znowu full.
No jest to na ciebie.
Dobra. Ma agro na mnie, widzę.
A teraz na mnie. O!
Już to gonię. No co jest? Gin, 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 gin. Jeszcze raz. Dobra, mam. Zabiłem.
<laughs>
Nowa forma będzie latająca, nie?
Oj, tutaj mamy też lawę.
No lawa jest tu, zobacz, jest wszystko.
To elegancko, to jakieś generatory.
Woda. Woda bliziutka.
Ty, nawet mamy te apple cow.
O.
Krowy jabłczane.
O, widzę, tutaj są.
Zwykłe krowy.
Ty, no to jest świetne miejsce.
I strusie i jakieś, nie wiem co to jest właśnie ten.
To jest świetne miejsce, wiesz?
No to przecież myślałem być tym ptakiem. O, jest struś.
My musimy, wiesz, ale musimy najpierw to chyba zbudować tutaj, żeby to wszystko resztę z tamtego naszego miejsca poprzenosić, nie?
Tak. Myślę, że dopiero jak sobie to zbudujemy tutaj, to dopiero będziemy przenosić i...
To będziemy taką przeprowadzkę robili, nie? Główną.
No, bo to nie ma sensu, wiesz, żeby ludziom pokazywać drugi raz to samo, że tam, wiesz, budujemy znowu i tak dalej, nie?
Ja się Nie, no to zbudujemy to, co przynajmniej mieliśmy tam, czyli już te przepalarnie, to wszystko przygotujemy sobie.
No, tak. Tak, dokładnie.
To można zrobić spokojnie na live i będzie okej, nie? Ale miejsce jest fajne.
Dokładnie.
No tak troszeczkę drzewa trzeba będzie tutaj powycinać, to porównać.
Tylko że to jest...
No.
A to jest zwykła trawa. Ja myślałem, że to jakaś uszkodzona, bo ona taka ciemna, ale to jest ta stepowa chyba, nie?
Nie, zwykła, zwykła, tak, stepowa, no.
Mhm. No dobra, no to co? No to będziemy to tu robić. No, na chwilę obecną podziękujemy, bo to już prawie... Ile mamy nagrania? 25 minut.
25 minut.
No. Tu mamy miejsce na kopalnię piękne.
No i słuchajcie, tam w piąteczek pewnie zobaczycie już coś więcej. Myślę, to jakiś domek czy coś.
Tak. Pobudujemy sobie i tyle.
No.
A ty...
Może wezmę jakiś projekt z Let's Builda, którego robiłem, tam raz zbudowałem fajny domek.
No przecież ty właśnie dużo robiłeś te projekty z Let's Builda, to można by było coś z tego pobudować, no.
No troszeczkę mam. Mam jeszcze Let's Builda jednego nagranego, ale nie stawiony jeszcze.
Bardzo dobry pomysł.
Ale jak zobaczycie ten domek.
A ty tak z głowy bierzesz te wszystkie pomysły?
No.
Tak poważnie? Bo ja znaczy...
No. Ja przepraszam tak, siedzę na klopie i myślę, jakby co zbudować. Jak już wychodzę z klopa, już wiem, jak zbudować. <laughs>
Ty, ale to, ty się śmiejesz? Ja nieraz na przykład, bo ja gram w tego Prison Architecta, nie?
No.
I powiem ci szczerze, że niejednokrotnie Prison Architect?
I co to jest?
Czy co? A nie, tam coś masz, coś znalazłeś, tak? Jak sobie coś tam...
Pierdzi.
O, pierdzi.
To pierdnęło na mnie.
Gdzie? Zatruło cię?
Stink bug. Śmierdzący robaczek. O.
A, to widziałem, to takie, no. Ale uważaj, bo... A, dziewczyny idą do ciebie, na robaki lecą.
Ale co mówisz, Prison Architekcie?
No i też nieraz gdzieś tak sobie siądę i coś tam w łepetynie sobie planuję, jakby to zrobić w grze, nie?
No i tak jest właśnie najlepiej.
Jakby było dobrze. No. Dobra, to cóż, moi drodzy, dziękujemy wam serdecznie za oglądanie.
Dokładnie. Widzimy się w piątunio.
Zostawcie piątunio się widzimy, dokładnie. Zapraszamy was do lajkowania, subskrybowania, pisania komentarzy. Napiszcie, co w ogóle sądzicie o tym miejscu, o budowaniu się tutaj w tym miejscu. No bo tu się troszeczkę podzieje różnie, bo i farmy, fermy będą tak samo.
O, zrobimy sobie tutaj tą zagrodę dla zwierzaków.
No właśnie. Zobacz, ile tu mamy owiec, kurde, jak tu jest fajnie.
Zrobimy
Ale mamy...
konie.
Chodź do mnie na chwilę.
Czekaj, bo rozświetlam tutaj trochę.
Zapraszam cię, tepnij się. Tepnij się, jak możesz. Chodź, coś ci pokażę. Mamy też coś fajnego, obczaj. O tam, zobacz, patrz.
O, jaka normalnie inwazja.
<clears throat> Mamy coś dobrego, nie? Zobaczcie.
Ciekawe, czy by je oswoił.
Ciekawe czym?
Ty! Patrz, co tam lata jeszcze.
Gdzie?
No nad nimi.
Co nad nimi lata?
Szerszeń.
A, szerszeń, no, jest.
Ja to pierdzielę, żeby tutaj mnie zaczął dziabać.
Szerszeń z żądłem. Dobra, idziemy do tego. Także dziękujemy wam serdecznie za oglądanie. Ja tu też biorę pochodnie i rozświetlam teren, żeby tu się pozbyć tych niedobrych stworów.
Ale o dziwo się nie spełnił nawet.
No to dobrze. I życzę im tego z całego serca, żeby się nam nie spełniły tutaj. Ty też chyba, nie?
Oczywiście.
No, tu dziewczyna ma ciemno, więc jej przyświecę. Postawię jej latarnię, żeby miała gdzie stać, no.
Pracować. <laughs>
<laughs> Zarabiać ciężkie pieniądzory normalnie.
No, to dobra, słuchajcie ludzie, widzimy się w piąteczek. W piąteczek pewnie już tutaj coś niecoś powstanie. Myślę, że już domek byłby zrobiony.
Tak, tak, tak.
I cóż, jeżeli wam się oczywiście odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę, komentarz dole, subnijcie kanały, co by być na bieżąco. I nie wiem, czy Dzingis chce coś dodać?
Dokładnie. No i oczywiście jak zwykle na koniec moja regułka. Pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia.
I grubasków?
To jest grubasków też, ale to hasło naprawdę to mnie się udało.
<laughs>
To jest prawda.
Się udało. Tak, oczywiście, że prawda. Tak.
To jest prawda. To na razie, trzymajcie się. Cześć! Yo!
Yo.